Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Piłkarze G K S-u Rychtal w sobotę zagrają na własnym obiekcie z Olimpią Brzeziny. Trudno w to uwierzyć, ale to Olimpia będzie faworytem meczu. Aktualnie w tabeli grupy pierwszej zajmuje trzecie miejsce i w dotychczasowym sezonie nie zaznała jeszcze goryczy porażki. G K S Rychtal nie najlepiej wszedł w sezon i zajmuje dziewiąte miejsce. Krzysztof Ćwikła, piłkarz Rychtala, w rozmowie z Radiem Sud przyznał, że nie jest to wymarzony początek rozgrywek.
Nie do końca jesteśmy zadowoleni, no ale mm, mieliśmy małe problemy kadrowe. Teraz już wszystko powoli wraca do normy też. E, ten, te pierwsze mecze nie układały się po naszej myśli, ten ostatni jedynie wygraliśmy. Mam nadzieję, że resztę też wygramy i, i się okaże dalej.
Krzysztof Ćwikła podkreśla, że mecze na własnym obiekcie nie są wcale handicapem, bo rywalom na mniejszych obiektach łatwiej się bronić.
Zdecydowanie. Mamy dużo takich meczy, że akurat próbujemy naciskać, atakować, ale jak drużyna nie atakuje na nas i zamuruje bramkę, jest bardzo ciężko. Zaś jak gramy na wyjeździe, większe boisko, mamy więcej możliwości. Także na wyjazdach czasami lepiej idzie.
Trener G K S-u Bartosz Medyk z szacunkiem podchodzi do sobotniego przeciwnika, jednak wierzy w umiejętności swoich zawodników.
W każdym meczu nie jest łatwo. Olimpia Brzeziny to taki zespół, który stawia wysoko poprzeczkę. Natomiast no to jest piłka nożna. Jeśli będziemy grali dobrze i skutecznie, wydaje mi się, że pokonamy Olimpię.
Początek spotkania czwartej kolejki grupy pierwszej Wielkopolskiej Okręgówki o szesnastej trzydzieści.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.